No dobrze. Niech poleci to. Ja się czuję, jakby mi ostatnie punkty tu ile razy inteligencji uciekało, jak tego słucham poniekąd. Ale niech poleci.
To jest robak i nazywa się patyczak.
<laughs>
On wygląda jak patyk.
Już są martwi.
jeden siedem mam, ale nie poczułam się, żebym wpierdalał grę, serio.
Jak patyk.
Po prostu...
Jeśli patyczak się czegoś przestraszy i chce się schować, to może wyglądać jak zwykły patyk.
To Patyk, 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 patyk. Piknij mi.
Patyk!
A ty kurna bestia.
Patyk! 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 Patyk!
Patyk, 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 patyk. Spike leży na A.
Psychodela pierdolona, patyk, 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 patyk.